Ostatnio Tokyo Revengers działo się to, że po prostu była odcinki poświęcone walce Teijiku z Tomanem. I trochę lipa była, żeby to jakoś bardziej omawiać, aczkolwiek pojawiło się kilka wątków wartych omówienia. I chyba tylko tymi wątkami się zajmiemy, tak? Także co? Zapraszam. Dobra, takim pierwszym ważnym wątkiem, jaki się pojawił, to było chyba Inupi i Koko. W sensie ich przyjaźń i dlaczego Koko... Taka historia Koko. I w swój sposób tak pokrótce streścić, to tam Koko wiadomo był tam mega zajarany w siostrze Inupiego. I tam przez wypadek ona, przez pożar domu, ona tam strasznie coś poturbowała się. I on zaczął zbierać pieniędzy na to, żeby ją uratować, ale się nie udało. No i cóż, no i jakoś tak wyszło, że no i Inupi stał się takim, bym powiedział, no gościem od załatwiania hajsu dla gangów, bo najpierw jak my znamy historię, najpierw był w Black Dragons, później dołączył do Tomanu, w tym momencie robi za kieszeń w Teijiku, dlatego strzelał, że za niedługo wróci do Tomanu. Znaczy nie znam się w historii z mangi do końca, ale zobaczymy. Tak czy siak fajnie to było taka pokazanie, że Koko z takiej innej perspektywy. No, natomiast no jego tak odwalczy też sobie z Inupi, dlatego że po prostu podniósł tego Mucho, który no jest tam zdrajcą i tyle. Z jednej strony jest to ciekawe, z drugiej strony no średnie. Dalej jakbyśmy patrzyli, to sobie był taki wątek związany z walką braci Haitani z Hakajem i Engrym i w głównej mierze no Edgry się odpalił, tak? Odpalił się Edgry, czyli to jakby tu powiedzieć kraj, czy jakoś tak, no i rozpłakał się i tak naprawdę okazało się, że rzeczywiście jest silny jak jasna cholera. I co położył braci Haitani, zarówno Rela, jak i Rindu. Zobaczymy, jak teraz będzie z... Zobaczymy, bo teraz się trochę tak potoczyła sytuacja, że się trochę chyba już uspokoił, więc raczej chyba nie będzie dalej Edgrego, chyba że się znowu rozpłacze. Ale to zobaczymy.
No, takich innych rzeczy jeszcze, co się tam działo, na pewno warto wspomnieć o takim pojedynku Takemichiego z Kisakim, takim jednym z pierwszych pojedynków. W sumie w głównej mierze, wiesz, w sumie wiecie, w głównej mierze to było tak, że Takemichi musiał pokazywać się jako lider w tym momencie Nomadu i walczyć z całością, bym powiedział, Teijiku i jako walczył w imię Mikey'ego i Drakena też, w imię jedną swojej własnej misji. Natomiast to Kisaki no, okazało się coraz większym wyrej, po prostu strzela do wszystkich i strzelił do niego z pistoletu w stopę i tak naprawdę to cały czas jest tak, że teraz pojawił się z powrotem Mikey oraz Draken i będą <coughs> pomagali walczyć. Ostatnio już pomogli, bo właśnie ostatni wątek to jest pojedynek Mike'a z Izaną. Czyli pojedynku braci i swoją drogą to mnie zaciekawiło w sumie, jak to wygląda, że Izana jest jego bratem, więc zrobiłem taką małą analizę na swoich zasadach drzewa genealogicznego Mike'a, więc prawdopodobnie następny odcinek to będzie to. Natomiast co jest też ciekawe, Izana jest bratem Mike'a w pewnym momencie. No i jakby to powiedzieć, to już dochodzi do takiego momentu, że wiecie, już się prawdopodobnie kończy cała ta walka. Kończy się Teijiku Arc, więc zobaczymy, co będzie dalej. No, jestem bardzo ciekawy, jak to się wszystko zakończy. Zwłaszcza, że no, Tokyo Revengers jest jeden z moich ulubionych anime, no i mi się podoba. Także no, chyba tyle. No nie wiem, co tu jeszcze można powiedzieć. Zobaczymy, co będzie dalej po Teijiku. Natomiast no, sam Teijiku Arc jest naprawdę spoko. Nie wiem, czy jest sens omawiać całość większej ilości, bo staram, żeby to oglądaliście, więc tak fajnie byłoby to porobić. Takie ogólne podsumowania. To chyba tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Elo.